Dla mnie to jest historia o dorastaniu, ale taka, której warstwa emocjonalna jest na tyle uniwersalna, że myślę, że to jest bardzo ważna historia też o niebezpieczeństwach dorastania we współczesnej rzeczywistości i tej związanej z social mediami, i tej związanej z substancjami.
Często pomijane są takie kwestie właśnie jak problemy z tożsamością, jak em, nieudane próby odnalezienia się w rzeczywistości.
Ciężko jest nam poznać siebie samych yy, tak, takim, jakim jesteśmy, tylko yy, cały czas widzimy się w oczach innych ludzi.
Bardzo ciekawy scenariusz, reżyser Dawid i super aktorzy.
Wszystko jest takie mocno, mocno zarysowane, mocno gatunkowe, wyraziste emocje, wyraziste stroje, barwne postacie.
To jest pewnego rodzaju fantazja na temat naszego społeczeństwa, na temat y, obyczajów, na temat relacji.
Ja w ogóle jestem przeszczęśliwa, że wszystko dzieje się w Trójmieście, bo jestem z Gdańska.
Czytając ten scenariusz, widziałem bardzo dużo klisz z amerykańskich seriali i ja to wziąłem na plus, e, ponieważ lubię się bawić gatunkiem, lubię się bawić kliszami.
Każda z postaci ma swój przebieg, swoją historię i ona jest przepięknie wpleciona w historię Alicji.
Ja mam wrażenie, że ci ludzie faktycznie są grupką znajomych, że się kumplują, a to jest zawsze trudne do, do stworzenia. Może to za, zasługa reżysera, Dawida?
Pracowało się z młodymi bardzo dobrze, ponieważ my się zaprzyjaźniliśmy. E, była super bezpieczna atmosfera na planie. Między nami była szczerość, mówiliśmy sobie o tym, co nam przeszkadza w pracy, co lubimy.
To jest właśnie chyba największa zaleta Dawida, że on opowiada o ludziach, fokusuje się na uczuciach, na emocjach, jest bardzo, bardzo w tym delikatny i czuły.
Pracowało przy produkcji tego serialu o młodzieży niesamowita ilość młodych ludzi, młodej, świeżej, nowej energii.
Dla wielu z nas to jest w ogóle debiut, co jest super.
Ogrom, ogrom przepięknej estetyki. To jest po prostu miód na oczy.
Myślę, że dla samej propozycji wizualnej warto jest ten serial obejrzeć.
Widzowie będą mogli doświadczyć silnych emocji, e, miłości, nienawiści, będą lubić nasze postacie, niektóre będą nienawidzić, e, z innymi będą płakać. Klimat na pewno będzie bardzo mroczny, bardzo tajemniczy.
Wszyscy kochamy tajemnice, wszyscy chcemy się dowiedzieć, co się wydarzyło, e, zwłaszcza co się wydarzyło tamtej nocy, więc zachęcam.